Mamy stan surowy zamknięty, jeżeli chodzi o parter oraz halę. Zamykamy w tym momencie, mieliśmy dostawę dźwigarów dachowych i od jutra zaczynamy je montować. Do końca marca powinniśmy mieć zamontowane. Zaczynamy z zamknięciem hali od góry, czyli dach, powoli konstrukcja dachu. Pozostało nam całe piętro, jeżeli chodzi o część socjalną. Zakontraktowano już całe aluminium i chcemy etapowo teraz wchodzić z zamykaniem budynku, żeby można było wprowadzić pracę wewnątrz.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, nawet można powiedzieć, że jest drobne wyprzedzenie. Było troszkę zamieszania, jeżeli chodzi o wiatr, taki, który nie sprzyjał i pewne roboty, to baliśmy się o te roboty, natomiast w tej chwili te prace przebiegają bardzo sprawnie. Firma bardzo skrupulatnie, że tak powiem, podchodzi do swojego zadania. Niedługo będziemy zadaszać już halę, czyli będziemy widzieć jej kubaturę, wielkość, jaka będzie. Także na tą chwilę jestem bardzo zadowolony z przebiegu prac, z współpracy z firmą, z terminowości, z nadzoru, który jest tutaj nad tą dosyć dużą budową.